Wiele osób chce zgubić zbędny tłuszczyk, a jednocześnie budować mięśnie. Czy jest to jednak możliwe? Czy można w tym samym czasie budować mięśnie i tracić tłuszcz? Ta koncepcja wywołuje wiele kontrowersji, wiele różnego rodzaju rozmów, dyskusji i debat w internecie. Więc dziś podsumuję to w bardzo krótki sposób, prostym językiem, tak abyś mógł nabrać pewności, czy rzeczywiście jest to możliwe i w jaki sposób tego dokonać. Zaczynamy! Witam bardzo serdecznie, Łukasz Dmytrowski, trener, autor i przedsiębiorca od ponad dziesięciu lat. Pomagam osobom pod, początkującym w tym, aby rozpocząć swoją przygodę ze zdrowiem i sprawnością, po to, aby pokazać im właściwą ścieżkę i aby mogły same kontynuować na tej ścieżce do zdrowia i do lepszej sprawności, lepszej sylwetki, lepszego ciała, cieszyć się swoim życiem. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, te materiały, które nagrywam, to oczywiście zachęcam do subskrypcji tego kanału. A tymczasem bez zbędnego przedłużania zaczniemy sobie dyskusję od tego, że panuje takie powszechne przekonanie, że trudno jest budować mięśnie jednocześnie i tracić tłuszcz. W kontrze do tego istnieje też takie przekonanie, że można zamieniać tłuszcz na mięśnie. To jest jeszcze bardziej powszechne, ale z punktu widzenia fizjologicznego to mięśnie nie powstają z tkanki tłuszczowej, tylko z białka, więc wiemy doskonale, że jest to całkowicie niemożliwe. Natomiast czy można jednocześnie budować tkankę tłuszczową i gubić tłuszcz? No, jest to, tak jak powiedziałem, przekonanie, które panuje w społeczeństwie, które jest nieprawidłowe, bo można oczywiście to zrobić, natomiast jedno od drugiego tak naprawdę jest niezależne. I tak na dobrą sprawę ma to takie nawet swoje pojęcie, którym nazywa się rekompozycją, czyli z tego takiego tłuścioszka staniesz się umięśnioną wersją swojego ja w postaci, no, kilku tygodni, kilku miesięcy, ale konieczne do tego będzie spełnienie równolegle całego zestawu różnego rodzaju kryteriów, które potrzebne są po to, abyś mógł tracić tkankę tłuszczową, a jednocześnie bez wpływu na tą tkankę tłuszczową budować te mięśnie. I to będzie na pewno dużo trudniejsze niż typowe masowanie, jak to nazywają uczestnicy takich siłownianych sportów kulturystycznych, albo tylko i wyłącznie docinka, którą nazywają ci właśnie ludzie ten okres, kiedy gubimy tkankę tłuszczową. Ja osobiście nie lubię tych określeń, wolę właśnie stosować to pojęcie rekompozycji, które bardziej uwydatnia tutaj, natomiast no ono bierze pod uwagę obydwie te fazy, więc jakby musimy wziąć na celownik je jednocześnie, jeżeli chcemy to zrobić. Tak więc jak, jak to zrobić? Po pierwsze, musimy mieć świadomość, że nasze mięśnie będą miały tendencję wzrostową wtedy, gdy napotkają opór. Opór w postaci wysiłku różnego rodzaju i tutaj bardzo często przytacza się trening siłowy, trening z ciężarami, tego typu akcje, atrakcje. Natomiast nie chodzi o to, że to musi być trening z ciężarami. To musi być trening oporowy, w którym oporem będzie nawet właśnie wręcz masa Twojego własnego ciała, która może sprawić, że będziesz właśnie tracić te zbędne kilogramy, ale przede wszystkim budować tkankę mięśniową. No bo to ten opór, który postawisz swojemu organizmowi, sprawi, że będzie on pokonywać go, będzie się adaptować do niego i pewne, wykorzystywać pewne zasoby Twojego organizmu do tego, aby zapewnić tę siłę w tych miejscach, które będą podlegały temu wysiłkowi. Tak więc na pewno pierwszorzędne znaczenie ma tutaj trening oporowy. Nie trening cardio, nie trening żaden tego rodzaju, tylko właśnie trening oporowy, siłowy. Drugą rzeczą, która jest warta rozważenia, to na pewno jest zastosowanie ćwiczeń złożonych. Złożonych i takiego stopniowego przeciążania ich, które będzie powodowało, że one będą ciągle przechodzić tą adaptację, że będą wchodzić na wyższy poziom, że będzie to dla organizmu cały czas wyzwaniem, że to nie będzie nowa rzeczywistość, do której go przystosujemy w ciągu tygodnia, tylko będziemy cały czas progresywnie to obciążanie zwiększać po to, aby nie doprowadzić do sytuacji, w której nastąpi stagnacja, w której będziemy prawdopodobnie rozczarowani efektami, jeżeli nie nastąpi jakiś zwrot akcji niespodziewany, który raczej w fizjologii człowieka nie występuje, chyba że zrobimy coś w przemyślany sposób, ale to na pewno największy skutek będzie miało, jeżeli zastosujemy taki sposób, jak opisałem, czyli wielostawowe ćwiczenia, coś, co wpływa na szerzej na organizm, czyli jeżeli wykonujemy ćwiczenia, które angażują wiele grup mięśniowych, to jest tu potencjał do tego, żeby zbudować te mięśnie nie tylko na brzuchu, ale również na plecach, na klatce piersiowej, w nogach, w ramionach, w barkach i tak dalej. Dbając o to w taki całościowy sposób, masz dużo większą pewność, że odniesiesz sukces, bo przy okazji ta zwiększona masa mięśniowa będzie powodowała zużycie większej energii, no i duże szanse są na to, że ten tłuszcz się nie będzie dodatkowo odkładał, nawet jeśli ta Twoja dieta nie będzie aż tak idealna. Natomiast do tego chcielibyśmy dążyć i w drugiej części poruszymy sobie tam, gdzie będę mówił o utracie tkanki tłuszczowej. Do tego, żeby te ćwiczenia przyniosły rzeczywiście efekty, to konieczna jest trzecia rzecz, czyli odpowiednia technika, odpowiednia forma ich wykonywania, sposób, w jaki będziemy to wykonywać, aby zmaksymalizować aktywację poszczególnych mięśni. Bo jeżeli robisz to tak, powiedzmy sobie kolokwialnie, na odpierdziel, no to nie ma tutaj szans zaistnieć prawdziwa taka, no jak to się mówi, <laughs> hipertrofia, tak? Podstawowe pojęcie, które mówi o tym, co się dzieje, gdy mięśnie mm, chcemy, żeby urosły, <laughs> czyli budują się. Jeżeli nie zastosujesz odpowiedniej techniki, nie zrobisz danego ćwiczenia we właściwy sposób, no to być może nawet i doprowadzisz do kontuzji, ma, nie mówiąc już o tym, że ta tkanka tłuszczowa, tkanka mięśniowa, przepraszam, nie będzie wzrastać tak szybko, jakbyś chciał. No i oczywiście do tego, aby te mięśnie powstały w odpowiedni sposób, w odpowiedniej ilości, w odpowiednich miejscach, będzie kluczowe znaczenie miała nasza dieta.
Dieta bogata przede wszystkim w białko. Białko, które musimy zapewnić z zewnątrz, ponieważ no, nie wyprodukujemy go sami i odpowiedni tutaj przypływ tego białka będzie gwarantował nam, że ten wysiłek nie pójdzie na marne, że nie będziemy tracić czasu. Tak więc warto o tym wszystkim pomyśleć, o tych czterech rzeczach, o treningu siłowym, o tych wielostawowych ćwiczeniach, o tym, jak ważna jest forma ich i technika oraz o zapewnieniu tego białka, bo są tu takie minimalne rzeczy, których musimy dopilnować, aby zapewnić sobie progres na zasadzie przyrostu masy mięśniowej. No to teraz, czy rzeczywiście ta utrata tłuszczu jest równolegle możliwa? Czy będzie to bardzo trudne? Po pierwsze, musimy wiedzieć o tym, że chcąc zbudować mięśnie, no to chcemy mieć jakiś, jak, jak, jakiś przypływ, tak jak mówiłem, białka. Białko, które będzie pełniło tą kluczową rolę w, w, w tym procesie budowania tej tkanki mięśniowej. Ale z drugiej strony, aby z kolei gubić tkankę tłuszczową, musimy spowodować tak zwany deficyt kaloryczny, czyli coś, co jest bardzo kontrowersyjne. Bo niektórzy mówią, że bez tego się nie da, bez tego w ogóle nie ma szans na utratę tkanki tłuszczowej. I tak w takim sensie dosłownym, no to rzeczywiście jako maszyna, jeżeli potraktujemy nasz organizm, to jeżeli dostarczamy więcej niż zużywamy, no to zdecydowanie nie ma szans tutaj, żeby coś się zgubiło. Ale czy tak naprawdę dostarczając więcej niż nas, nasz taki podstawowy sposób przemiany materii, czy nawet taki, który nie zakładał dodatkowych ćwiczeń, to rzeczywiście nic nie zgubimy? No to zależy, bo jednego dnia ćwicząc dość intensywnie spalimy dodatkowo powiedzmy siedemset, tysiąc, nawet tysiąc pięćset albo dwa tysiące kalorii, to jeśli ich nie dostarczymy w postaci tego białka, to nie zbudujemy odpowiednio mięśni. Natomiast być może trochę tkanki tłuszczowej się spali, ale w takim bilansie sumarycznym raczej nie będzie to aż tyle, ile mogłoby się zużyć tej tkanki tłuszczowej, gdybyśmy nakarmili odpowiednio ten organizm i nie byłoby takiego poczucia głodu, który byłby takim bodźcem przypominającym naszemu mózgowi, że być może jest to stan zagrożenia i nie warto jednak redukować tej tkanki tłuszczowej pomimo deficytu, ponieważ może to oznaczać jakieś zagrożenie. Nasz mózg nie rozróżnia tego, czy jest to zagrożenie związane z jakimś życiowym wydarzeniem, czy rzeczywiście być może grozi nam śmierć. Będzie się bronił ze wszystkich sił przed tym, żeby zużywać niepotrzebną energię, ponieważ dla niego ta już raz przyjęta energia w postaci tkanki tłuszczowej stanowi pewnego rodzaju wartość i on tej wartości nie będzie chciał się pozbywać, tak na dobrą sprawę. Pamiętaj o tym, aby w trakcie tej utraty tkanki tłuszczowej przede wszystkim skupić się na takim treningu interwałowym, na treningu, który będzie wysokiej intensywności, ponieważ to zwiększy skuteczność tego treningu w jednostce czasu. Jeżeli poświęcisz na to trzydzieści czterdzieści minut, Jesteś w stanie skumulować dużo większy wysiłek niż w przypadku takiego treningu typowego cardio, który będzie po prostu wysiłkiem w tym momencie i nie przyniesie dalszego spadku deficytu kalorycznego, ponieważ to zużycie energii nie będzie dalej kontynuowane. W przypadku treningu siłowego, w przypadku treningu właśnie o wysokiej intensywności, z, z dużym ciężarem, niekoniecznie musi być to ciężar zewnętrzny, ale ciężar może być duży, pomimo że nie jest to cały ciężar naszego ciała, dla danej grupy mięśniowej. Jeżeli na przykład obciążamy tylko ramiona i wykonujemy pompki, powiedzmy, to jeśli zrobisz ich stosunkowo dużo lub w taki sposób, który jest dla nich nowy, nieznany, to ten, to przeładowanie będzie tak duże, że zużycie energii będzie potrzebne organizmowi do tego, aby zregenerować ten wysiłek, te, te ubytki długo, długo po treningu. Czyli mówi się tutaj zarówno o tak zwanym długu tlenowym w przypadku treningu o wysokiej intensywności, gdy zaczyna nam brakować tego tlenu w mięśniach, we krwi, ale i również taki dług energetyczny, który będzie powstawał wtedy, gdy rzeczywiście zużyjemy zbyt dużo energii w krótkim czasie, co ma miejsce w przypadku treningu właśnie interwałowego. I takie jednostki są nie dość, że krótsze, zabierają mniej czasu, łatwiej je wdrożyć i zorganizować sobie, to dwa, mają większe korzyści, jeżeli chodzi o tkankę tłuszczową. Trzecią rzeczą, tak na dobrą sprawę, będzie też, podobnie jak w przypadku budowania mięśni, to będzie monitorowanie zużycia i przyjmowania pokarmów tak naprawdę oraz swoich postępów, tak żebyśmy wiedzieli, czy rzeczywiście idziemy do przodu. Musimy widzieć, czy udaje nam się podnosić większe ciężary, wykonać więcej powtórzeń, zrobić daną jednostkę trochę szybciej i mniej się przy tym zmęczyć. No ale przede wszystkim będziemy też musieli skupić się na tym, aby zaobserwować, jak to zużycie energii je, jest regulowane w postaci przyjmowanego pokarmu. Jeżeli tego nie robimy, no to będzie nam trudno, bo nie będziemy, będziemy troszeczkę na ślepo podążać i będziemy cały czas, będzie nam się wydawało, że robimy coś dobrze, ale nie mamy tak naprawdę jakiegoś miernika i sukcesywnie, nawet jeśli ten progres na początku będzie, to on ma potencjał dużo bardziej zwolnić w drugiej części tego procesu, jeżeli nie będziemy tego mierzyć, nie będziemy sprawdzać. No i finalną, ostatnią rzeczą, którą warto też tak naprawdę rozważyć w przypadku rekompozycji, jest tutaj sen. Sen, który będzie powodował, że ten nasz organizm wypocznie, zregeneruje się dużo szybciej i wykorzysta ten trening tak, w takim stopniu, że będzie to dużo lepsze wykorzystanie tego <laughs> czasu tak naprawdę, ponieważ jeżeli się nie wyśpimy, no to nasz organizm będzie reagował na taki wysiłek jak na każdy inny stres. I ten stres dla niego będzie powodem, który może spowodować zarówno utratę tkanki tłuszczowej, jak i magazynowanie tej tkanki tłuszczowej. Więc warto zastanowić się, czy rzeczywiście Nie szkoda tego wysiłku, jeżeli nie zamierzasz się tak naprawdę dobrze po tym treningu wyspać. Bo moim zdaniem jest to wówczas czas stracony. Tak więc weź to pod uwagę, zrób to jak najlepiej potrafisz, a jeżeli nie wiesz, jak tego dokonać, to zapytaj kogoś, kto zna się na tym po prostu lepiej. Bo jeżeli chcesz tak naprawdę, żeby ta tkanka tłuszczowa zaczęła Ci ubywać, to nie możesz tak naprawdę robić chaotycznie różnego rodzaju ćwiczeń, których nie do końca znasz. Warto wówczas rozważyć zatrudnienie jakiegoś trenera. Jeżeli chcesz popracować nad odżywianiem i dietą, to warto skontaktować się z jakimś dietetykiem czy specjalistą od odżywiania, który będzie w stanie Ci doradzić, jak to zrobić we właściwy sposób. I tak naprawdę mm, mamy tu wówczas do czynienia właśnie z rekompozycją, czyli z takim procesem, który równolegle powoduje, że gubimy nadmiarową ilość tkanki tłuszczowej, a przybywa nam tak na dobrą sprawę tej tkanki mięśniowej, czyli jest to coś, do czego chcielibyśmy dążyć. I nie ma tutaj nic, co mogłoby nas powstrzymać przed tym, aby te dwa procesy toczyły się jednocześnie. Oczywiście będzie to zdecydowanie trudniejsze, niż gdybyśmy tylko i wyłącznie poświęcili cały swój wysiłek na jedną z tych dwóch czynności. Natomiast jeżeli chodzi o zdrowie i długoterminową sprawność, to tak naprawdę przyniesie to największe korzyści, bo nie będziesz musiał martwić się o to, czy ty robisz masę, czy rzeźbę, czy tak naprawdę chcesz zadbać tylko i wyłącznie o swoją sprawność i zdrowie. Tak więc na pewno warto pomyśleć o tych wszystkich aspektach, o tym, żeby przeliczyć sobie to, jak dużo energii spożywamy, ale również spojrzeć na te wszystkie zagadnienia dookoła, czyli właśnie regeneracja, poziom stresu, ilość czasu spędzanego w pomieszczeniach, a i na zewnątrz, no i sposób, w jaki to wszystko śledzimy, czy my to rejestrujemy, czy gdzieś wykonujemy potencjalnie jakieś zdjęcia swojej sylwetki, żeby również mieć lepsze odniesienie do tego, czy rzeczywiście odnosimy w tym wszystkim sukces. Tak więc te najważniejsze elementy, no to jest w przypadku mięśni oczywiście, tak jak powiedziałem, trening oporowy, trening siłowy, stopniowo przeciążanie tego organizmu tak, żeby on cały czas dostawał bodziec odpowiedni, no i oczywiście spożycie odpowiedniej białka, a przy tych ćwiczeniach skupienie się na technice. Jeżeli chodzi o utratę tłuszczu, no to na pewno to będzie deficyt kaloryczny, trening interwałowy, czyli taki powiedzmy sobie a la crossfit, a la jakiś coś, coś w tym stylu, czy full body workout tego typu, śledzenie ilości pokarmu spożywanego i oczywiście tego białka, no i monitorowanie snu i ogólnie swojego stylu życia, poprawa, praca nad tym. To wszystko będzie prowadziło do tego, że jednoczesne budowanie mięśni i gubienie tkanki tłuszczowej nie powinno być dla Ciebie żadnym problemem. Tak więc jeżeli chcesz, to oczywiście rozpisz to sobie samodzielnie na kartce, ale jeżeli potrzebujesz w tym pomocy, to oczywiście możesz skontaktować się ze mną, zachęcam do tego. Tymczasem dziękuję Ci za Twój czas, no i do usłyszenia w kolejnym odcinku.